Dzień dobry, co państwo tu robią dzisiaj?
No protestujemy.
Przeciwko czemu?
Walczymy o wolną, wolną Polskę.
A Polska nie jest wolna?
To jest pytanie retoryczne.
Co mówią?
Nie wiem z jaką...
Jeśli niszczona jest praworządność, niszczona jest, deptana jest konstytucja, no to są kłopoty z wolnością.
Tak jest.
Niszczona jest gospodarka.
No właśnie mieliśmy teraz problem, żeby dostać się w ogóle pod Sejm, z tego względu, że policja zablokowała wszelkie wejścia. Jeszcze się z taką sytuacją nie spotkałem chyba wcześniej.
No ale przecież podobno nas jest 2000 tylko.
Spodziewali się państwo takiej frekwencji?
No oczywiście, że tak. Przecież
Jest 500 osób, powiedzmy.
to są chyba mi pan na przykład tutaj, że tak powiem, poprze nas, że to są bardzo ważne rzeczy dla Polaków, co się dzieją, prawda? W Polsce. Jeżeli ktoś, kto się określa mianem premiera RP, mówi, że on działa zgodnie z prawem tak, jak on to sobie uważa, to to samo to już stwierdzenie jest niedopuszczalne. A to, że nie przestrzega konstytucji, że zamyka ludzi niewinnych do więzień.
Nie no, prawomocny wyrokiem
Ale jaki prawomocny wyrok? A ułaskawienie to co to było?
Ale to nie uniewinnia i tak.
Jak niewinnia?
Nie, nie.
Ale prawo łaski to nie jest wyrok ułaskawiający, to jest prawo łaski zastosowane i zgodnie z konstytucją, bo konstytucja daje tylko jedno ograniczenie prawa łaski w przypadku Trybunału Konstytucyjnego.
Dokładnie.
Pozostałe ma tutaj możliwość prezydent dokonać tego aktu łaski w każdej chwili, nawet kiedy nawet zarzuty nie zostaną postawione. A tu był wyrok, co prawda jeszcze nieprawomocny, ale akt łaski został przeprowadzony skuteczny. I to było w 2015 roku. To gdzie ten sąd, który ponownie teraz po tylu latach wyrok po prostu ponawia, to gdzie był ten sąd przez te wszystkie lata?
A gdzie jest sędzia Łączewski, który już nie pracuje?
I momencik, chciałem do tego nawiązać. I jacy sędziowie za tym stoją? Upolitycznieni, bo są zrzeszeni w justycji. I są dowody na to, że prowadzili działalność polityczną, że próbowali się ze stroną przeciwną kontaktować i ustalać składy sędziowskie. I to są sędziowie, którzy mogą w ogóle orzekać sprawiedliwie? To o czym my mówimy?
Z justycji to niesprawiedliwość.
Ja mam taki przekaz do tego nazywającego się premiera Donalda Tuska. Twój czas dobiega końca. Teraz to już poszłeś drugi raz tak po bandzie, że tego ci po prostu nie przepuścimy. Póki jeszcze możesz zwiać z tego kraju, to lepiej zbieraj manele. I to nie są groźby, to są oczekiwania nasze.
To dobre rady.
Bo nie jesteśmy taką, tak, dobre rady, słusznie tu pan powiedział. Nie jesteśmy taką kreaturą, żeby wychodzić przed kamerami, straszyć czy grozić prezydentowi Rzeczypospolitej. Nie jesteśmy. Ostrzegamy cię.
Tu jest Polska, nie żaden jakiś land niemiecki, nie jakiś po prostu region rosyjski. Tu jest Rzeczpospolita Najjaśniejsza. Niech sobie to dobrze weźmie do głowy.
A dlaczego pana zdaniem Unia Europejska nie reaguje?
Unia Europejska nie reaguje?
No to lewactwo.
No przecież przedstawiciel to jest ich. To jest ich przedstawiciel. To jest ich, że tak powiem, robotnik, który właśnie przyjechał tu zlikwidować ustrój demokratyczny w państwie polskim i rozmontować nasze państwo. Po to tu przyjechał. Przecież to sam Scholz publicznie ogłosił. Oni się z tym w ogóle nie kryją. O co chodzi? To wy nie wiecie, co tu się dzieje tak naprawdę? Ale się im to nie uda, bo budzą się i też inne narody. Sprzeciwiają się takiej polityce. Albo jesteśmy u siebie gospodarzami i samo stanowimy o sobie, albo to ktoś będzie robił za nas. Tego pan chce? Żeby ktoś za pana samostanowił? Tego pan chce? Pytam się pana. Mogę?
Nie, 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 nie.
Nie mogę
Ja przeprowadzam wywiad z panem.
No ale no nie wiem, to panu mówię.
Ja nie wychodzę tutaj z własnymi poglądami.
Bo tu właśnie wszyscy tu ludzie poszli w tym celu, żeby zapobiec demontażu państwa polskiego.
My nie narzucamy nikomu nic.
Nie zgadzamy się. Nie pozwolimy im na to.
Ale w jaki sposób? Dopiero były wybory.
Jak w jaki sposób?
Dopiero były wybory i chyba przez 4 lata i tak będzie rządził Donald Tusk.
Prawnie, prawnie ma być.
Ale momencik, ale momencik.
Prawo ma być przestrzegane.
Wybory były i naszym zdaniem z tymi wyborami dziwne rzeczy się działy. Gdybyśmy mogli osobiście sprawdzać, jak przebiegały te wybory, bo sam mógłbym mnożyć przykładów, że po co to za po 21 jeszcze kolejki ludzi idą do głosowania, jak ma być zamknięte.
Nie ogłaszać.
Dlaczego aż 3 miesiące czekał Sąd Najwyższy, żeby ogłosić wyniki wyborów? A choćby dlatego, bo właśnie musieli zbadać wiele skarg do po prostu sądu o źle przeprowadzone wybory. Wiele tych skarg było i choćby dlatego zajęło to im aż 3 miesiące. I oczywiście, jeżeli te sądy tak orzekają, jak orzekają, że są nasi sędziowie, ich sędziowie, jacy są swojscy, tak jak to mówią w ich środowisku, że kurwa, przepraszam, sądy was po prostu daję wam słowo, nie ruszą, nie zrobią nic, trzymaj się Platformy i tak dalej. To wszystko się układa w taką jedną całość oczywistą, że przecież widać, że to jest spisek na przestrzeni władz, obecnych władz, Sądów, przynajmniej niektórych i sądów, sędziów, bo przecież wielokrotnie zostali przyłapani w demonstracjach politycznych i taki sędzia później mnie ma po prostu orzekać w mojej sprawie w sądzie? Nie zgadzam się z tym. Nie zgadzam się tym. I tak właśnie zostali skazani tym pseudo wyrokiem właśnie Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik przez sąd, który jest upolityczniony i który nie miał prawa wracać do tej sprawy choćby z tego jednego powodu, że byli po prostu aktem łaski potraktowani przez prezydenta.
Oni w ogóle nie powinni przede wszystkim być sądzeni, przecież oni wykonywali państwowe
I koniec, kropka. No to
Bo byli uniewinnieni.
prace.
Było ułaskawieni przez prezydenta.
więc
Nie, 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 nie. W ogóle nie powinno dojść do procesu żadnego.
Dlaczego? Każdy powinien być sądzony chyba według tego samego prawa.
Hola, hola. Byli przedstawicielami państwa polskiego.
Ale to nie znaczy, że mogą łamać prawo.
Nie, a kto złamał prawo?
Kamiński i Wąsik.
Tak?
Tak, przekroczyli uprawnienia.
To, że obuza...
Stwierdził to sąd.
No, panie, ja pracowałem w czasie korupcji.
Prawomocnym wyrokiem, tak.
Niech szlag trafi takie państwo wtedy. Tak.
chciałbym, żebyście to nie manipulowali. Jak chcecie to puścić, to w całości ma to iść.
Nie, nie, całość puszczamy. Całość. Tak, tak, tak.
Bo
Ale takie pytanie, bo pan mówi, że wybory były sfałszowane, tak?
i to, wie pan co, moje obserwacje się z panem tutaj dzielę.
Proszę pana, skoro ogłoszenie...
Ja nie mogę w imieniu wszystkich, bo przecież bym...
Tak. Ale ta sama narracja powtarza się co wybory. W 2020, kiedy wygrał Andrzej
Hola, hola, hola. Proszę pana,
Ale sami...
Duda, Tusk to samo mówił, że wybory były nieuczciwe i
poczekaj pan.
No ale zadaje
tak
Przepraszam, daj mi pan
mi pytanie.
naprawdę prezydentem jest Trzaskowski.
powiedzieć. Proszę pana, wyniki wyborów, jeżeli trwa głosowanie, nie ogłaszamy.
A nigdy jeszcze nie... Tylko...
Nawet i tydzień, niech głosują wszyscy. Można było sfałszować wyniki do 3 rano? Ludzi zwozić we Wrocławiu?
No ale sam pan właśnie pokiwał głową, jak powiedziałem, że 21 jest, dalej są otwarte po prostu w wielu miejscach.
Ale ogłoszenie wyników wyborów.
O, no to no po kolei, no trzeba chronologicznie gadać.
Matactwo po prostu.
Sam pan zaobserwował to zjawisko. I na przykład to się działo powszechnie, powszechnie. Powszechnie również była sytuacja tego typu, że przychodzili ludzie do wyborów i dostawali pytanie, czy wszystkie po prostu karty. A przecież była jedna lista, jedną listę się podpisywało, więc wiadomo, jak podpisuję się, to pobieram wszystkie karty i do referendum, i do głosowania. Więc już na etapie przy stolikach, w komisjach wyborczych już było po prostu, że tak powiem, wpływanie, no to dobrze, ale wpływanie na wynik wyborów. Bo po prostu nie można mówić o dwóch frekwencjach, skoro była jedna lista, jedna lista. A tam, gdzie na przykład ktoś nie pobrał, Tych kart na przykład do referendum nie pobrał, to podpisywał się członek komisji, że nie pobrał, ale dlaczego nie było podpisu tej osoby, która nie pobrała? Powinien być również jej podpis, więc powinno to być po pierwsze dwie listy, jak chcieli to tak potraktować, a jak była jedna lista, to frekwencja była dokładnie,
Przepraszam, a skąd pan jest?
Co mówią? Na YouTubie. Robimy relacje z różnych wydarzeń.
dokładnie była taka sama frekwencja, to jest moje zdanie, które w ten sposób argumentuję. Taka sama była frekwencja w wyborach, jak i w referendum. Więc obraz ma pan teraz rzeczywisty. Czego tam Polacy nie chcieli? Bo nawet jak przyjąć ten wynik, to tam zdecydowanie Polacy tego nie chcieli, co tam było. Likwidacji, emigracji tej nielegalnej, no to nie będziemy tu teraz przypominać.
Imigrantów.
I teraz wracam do tego, że były wybory, co dopiero. No ale ten wybór jest jaki jest. Oni też ze sobą są niespójni. To jest kwestia czasu, że oni zaraz zaczną się po kostkach kopać. To panu gwarantuję, bo widziałem politykę ośrodka, wiem jak to działa. Grunt się jak zaczyna palić pod nogami, to zaraz się ze sobą kopią po kostkach. I jeszcze jeden argument na to, że ten rząd jest zaplanowany przez samego tego człowieka, który się dzisiaj określa mianem premiera Rzeczypospolitej, czyli Tuska, że jest zaplanowany na rok. On to sam im powiedział, umawiamy się na rok, bo on wie, po tym co chce zrobić w Polsce, to on nie będzie tu mógł stanąć gdziekolwiek spokojnie, bo go naród rozliczy. Tym razem rozliczymy cię za to. I lepiej wyhamuj, chłopie, wyhamuj, boś przegiął totalnie już. I tyle ode mnie.
A myśli pan, że są możliwe przyspieszone wybory?
No oczywiście. I to sami do tego doprowadzą.
No oni na to liczą, oni na to liczą, no.
To sami do tego doprowadzą.
Przecież
Nie wyjdzie wam to cała ta zjednoczona Europa. Co by się, jakby się to nie...
no nie wyjdzie i całe szczęście nie wyjdzie.
Nie wyjdzie wam to, bo tego nie tylko naród polski nie chce, to nie chcą też inne narody. Bo to po prostu jest utopijny plan. Kto to widział? Wiele kultur, wiele po prostu języków i narodów złączyć w jedno. To jest po prostu niemożliwe. Niemożliwe. To nawet nie działa już w Stanach Zjednoczonych, co dobrowolnie wszyscy popłynęli tam, żeby założyć nowe państwo i byli zgodni, ale dzisiaj nawet oni już nie są zgodni, bo właśnie są problemy kulturowe.
Ale tam Putin miesza, tam Putin mieszka.
Problemy są po prostu przede wszystkim kulturowe tam. I to jest z tego choćby względu utopia. To co? Robimy coś takiego, chcemy żyć po prostu w wolnym państwie, które się rozwija, ludzie mogą pracować i przy tym wszystkim szanować się. Bo on też mówi, że my mamy język nienawiści? My mamy?
My mamy właśnie język pokojowy, to oni dzielą Polaków.
Nie używamy 8 gwiazdek.
Używają zwłaszcza tych młodych ludzi, którzy tak niewiele jeszcze rozumieją, którzy się jeszcze nie otarli o politykę, nie mają pojęcia, nie mają, tak, no, mają wszystko, więc ten. I wykorzystują ich w ten sposób, deprawując ich moralność. Ich moralność. No podobają się panu te parady, na przykład te całe LGBT? Przecież to się żygać chce, jak to na co człowiek patrzy. Ale jeżeli ja jestem naprawdę, jeszcze jeden temat, właśnie ten, to jest bardzo ważne, bo tu mam do nich apel do tych LGBT. Ja jestem tolerancyjny i moja tolerancyjność wygląda w sposób. Słuchajcie wy wszyscy LGBT plus, plus, Q i tak dalej, nie wiem co tam dalej jeszcze powstanie. Jeżeli chcecie tak chodzić od święta, bo rozumiem, jak oni te parady robią, to to jest ich święto, to po prostu przyzwoity człowiek, który się szanuje, chodzi tak na co dzień. Idźcie tak do swojej pracy, idźcie wszędzie między ludzi, na co dzień tak jak się ubieracie, a nie deprawujcie nam dzieci małych na ulicy i młodzieży, która nie bardzo rozumie po prostu prawdziwych waszych intencji, jakie tak naprawdę są. Chodźcie tak na co dzień. Skoro się tak się identyfikują, chodźcie tak na co dzień. To jest apel mój do was, LGBT. Bo ja, widzicie, identyfikuję się jako patriota, wierzący katolik i chodzę tak na co dzień. Pomimo, że jestem prześladowany już nawet w swoim kraju.
Wyszedł teraz najnowszy sondaż, który pokazuje, że jakby wybory się znowu odbyły, no to i tak by wygrały te trzy partie.
Czyj to sondaż?
Ibrisu.
Aha. No to wie pan.
Ma pan sondaż tu. 1000 czy 2000 mówi pan jest.
Właśnie, ludzie się liczą na ulicy. To jest dopiero początek marszu. Proszę zobaczyć, jest dzień, można powiedzieć środek tygodnia. Ludzie pracują, a mimo wszystko zrobili wszystko. Myśmy na przykład przyjechali, ja jestem z Bielska Białej. Jestem tu, byłem 30 już, jestem kolejny raz, przywiozłem też połowę swojej rodziny, ale też i kompanów, i koleżanki. To jest dowód na to, że potrafimy w takim dniu nawet tak licznie się zjednoczyć. To im gwarantuję, że to jest tylko, że tak powiem, bo straciłem słowo, jak się wysyła wojsko na rozpoznanie.
No taki przedsmak tego, tak?
No, to oczywiście. Oczywiście. I radziłbym już żadnego kroku nieodpowiedzialnego, panie premierze, robić, bo to wszystko widzimy, notujemy skrupulatnie, za to wszystko pan odpowie. Bo odpowie pan przed narodem, bo przed narodem pan będziesz odpowiadał, skoro twierdzi pan, że dostał pan od narodu mandat, bo wielokrotnie się w moim imieniu wypowiadał, co sobie nie życzę.
Bo nie życzę sobie. Toleruję to, że dostał ten mandat i toleruję to i dlatego demokratycznie tutaj demonstrujemy. Ale to nie znaczy, że się ma w moim imieniu wypowiadać i to nie znaczy, że cię z tego nie będę rozliczał jako jeden z obywateli, bo cię będę rozliczał i tyle.